Hej, cześć i czołem, witajcie w tym pięknym miejscu. Jest wspaniały dzień. Słuchajcie, czym jest dla mnie szczęście i jak generuję szczęście? Zapraszam. Czy szukasz szczęścia na zewnątrz, czy wewnątrz? Bo wiele ludzi szuka szczęścia na zewnątrz. Szuka szczęścia w posiadaniu fajnego domu. Jak będą mieli fajny dom, to będą szczęśliwi. Jak będą mieli fajną pracę, dobre zarobki, to będą szczęśliwi. Jak będą mieli papierek mm, doktora, będą szczęśliwi. Jak będą mieli piękną dziewczynę, pięknego chłopaka, będą szczęśliwi. Jak będą mieli nowy samochód, będą szczęśliwi. Czy to jesteś ty? <laughs> Czy to twój tok rozumowania? A są ludzie, którzy są szczęśliwi, <laughs> a nie mają nic, jeśli chodzi o rzeczy materialne. Nie mają ani samochodu, nie mają domu, nie mają często pieniędzy, często nawet nie mają jedzenia. I sam fakt tego może pokazać, że szczęście nie powinno być szukane na zewnątrz. No ale okej. Okay. Załóżmy, że ktoś jest szczęśliwy, nie? Eee, no to nie znaczy, że nie może sobie pozwolić na to, żeby wiecie, kupić sobie fajny dom albo fajny samochód. Oczywiście. Z tym, że yy, to jest po prostu bardzo zgubne, bo łatwo mm, się w tym zagubić. <laughs> Bo kosztem często, jakim chcemy zdobyć coś na zewnątrz, właśnie taki samochód, niszczymy nasze poczucie szczęścia wewnętrzne. Bo jak ktoś na przykład pracuje w jakiejś pracy, która go nie pasjonuje, nie wspiera jego rozwoju, załóżmy, że na przykład ma jeszcze negatywne środowisko w tej pracy, no to okej, czasami to jest zrozumiałe, jak ktoś chce na przykład, ma jakiś konkretny cel i to jest etap przejściowy.
Ale trzeba się zastanowić, czy warto przekalkulować to sobie, czy warto każdego dnia siedzieć w miejscu, w którym nam nie sprzyja, które wpływa na nasze zdrowie psychiczne, na nasze szczęście dla jakiegoś celu. Bo czasami wiadomo, warto się trochę poświęcić, żeby potem móc sobie to nadrobić i wyciągnąć z tego bardzo dużo. I tutaj chciałbym powiedzieć, że jeżeli właśnie jesteście w takiej sytuacji, że macie jakiś cel w przyszłości, który ma was doprowadzić do szczęścia, no po prostu chcecie to zrobić, zależy wam na tym, to wtedy musicie spojrzeć na sytuację, w której aktualnie się znajdujecie i przekalkulować sobie, czy, czy to po prostu jest warte tego. Czy warto jest dzień w dzień spędzać czas w negatywnym środowisku i marnować swoją energię życiową, z której można byłoby zrobić wiele pożytku, wiele kreatywnych nowych pomysłów i wiele rzeczy doświadczyć. Czy warto ją marnować, poświęcać, może nie marnować, dla tego celu za parę lat? Bo patrząc na wielu ludzi, to na, na takim przykładzie studiów chociażby, to często ludzie mm, nie za bardzo... O, ja powiem na swoim przykładzie. Ja byłem na studiach, no i tam było ogólnie spoko. Chciałem zrobić te studia. W sumie to bardziej chciałem mieć wyższe wykształcenie. To nie był kierunek, który mnie pasjonował. Trochę też dla rodziców to było, bo im zależało, żebym studiował. I to wszystko było takie, wiecie, no ale okej. Spróbuję, zobaczę, może się czegoś nauczę. No i byłem na tych studiach, pierwszy rok, no ale okej, drugi rok. I już tutaj mi coś tak się trochę nie podobało, bo to były studia zaoczne. Kosztowały mnie też dużo pieniędzy i musiałem poświęcać też więcej czasu pracując w pracy. I to wszystko tak powoli, powoli wysysało ze mnie te życie i moje te poczucie szczęścia. I tak na trzecim roku studiów sobie uświadomiłem, że kurde, pieprzę to. <laughs> Nie zależy mi na tym, żeby... Znaczy inaczej, bardziej mi zależy na tym moim poczuciu szczęścia, niż na tym, żeby osiągnąć ten jakiś cel w przyszłości, który nie był dla mnie aż tak ważny jak te poczucie szczęścia tu i teraz. I po prostu sobie przekalkulowałem to, że został mi tylko rok studiów, ale dużo, dużo, dużo bardziej ważniejsze było dla mnie zdrowie psychiczne, mentalne właśnie i poczucie szczęścia Tu i teraz, no bo o to chodzi, że te szczęście to my sami generujemy. Do tego ciągle zmierzam, że nie musimy osiągać wielkich sukcesów, jeżeli e, chcemy być po prostu szczęśliwi. Jeżeli zadbamy o swoje szczęście, posiedzimy ze sobą, zastanowimy się, co naprawdę jest dla nas ważne. Się rozglądam, bo gdzieś tutaj zostawiłem buty i nie pamiętam gdzie. Wracam właśnie z miejscówki. Jak się zastanowimy właśnie, co jest dla nas ważne w życiu, żebyśmy byli szczęśliwi, żebyśmy czuli, że każdy dzień jest po prostu przepiękny, no to wtedy z tego poczucia, jak już ogarniemy to, znajdziemy swoją drogę prawdziwą i będziemy wtedy czuć się szczęśliwi, to obierzemy taką ścieżkę, na której nie będziemy sobie zadawać takich pytań, czy warto coś poświęcać dla danego celu, tylko sama droga do tego celu będzie nas uszczęśliwiać i będzie dla nas sprzyjająca w naszym rozwoju i w rozwoju ludzi dookoła nas. No więc tutaj wszystko chodzi o wspieranie życia. Jeżeli do swoich celów e, nie wspierasz swojego życia albo życia innych ludzi na zewnątrz, to wiedz, że to nic dobrego nie przyniesie na dłuższą metę. Efekty mogą być zauważalne po dłuższym okresie czasu, a czasami po krótszym. Ale no mówię, no czasami jesteśmy w takiej sytuacji życiowej, że no niestety musimy e, zrobić coś przeciwko sobie, przeciwko swoim wartościom i trochę się, że tak powiem, pomęczyć. Ale naprawdę zastanów się, czy naprawdę musisz akurat w takiej sytuacji poświęcać swoje życie. Bo tak bym to nazwał. Nawet jak pracujesz, załóżmy, na taśmie produkcyjnej dwa dni, to poświęcasz swoje życie. Bo te dwa dni wyciągną z ciebie dużo energii i dużo takiej, wiecie, będą miały impact na ciebie duży. No, więc mam nadzieję, że to, co robicie w swoim życiu na co dzień, albo w ogóle wszystko, no, no wszystko, co robicie w swoim życiu, jest sprzyjające życiu waszemu, a wtedy przy okazji, jak sprzyjacie swojemu życiu, to zazwyczaj, znaczy zazwyczaj zawsze, wtedy robicie się bardziej bogatsi wewnętrznie i naturalnie sprzyjacie też życie w ogóle innych ludzi i życie innych zwierząt, natury, generalnie życie jako całość.
Więc takie, taka zagwozdka, czy wspierasz życie, czy dla swoich jakichś celów wyimaginowanych te życie powoli degradujesz. <laughs> Wspaniałego dnia wam życzę. Wzrastajcie, kochajcie się, medytujcie, odwiedzajcie piękne miejsca, spędzajcie czas w naturze, bo, bo to jest wspieranie życia. A jak zadbacie o siebie, to i ludzie dookoła was będą na tym dobrze wychodzić. Trzymajcie się. Czapki z głów. <laughs> Do zobaczenia.